W dzisiejszym odcinku opuszczam swoje górki Beskidu Wyspowego i ruszam na Podkarpacie, ale tym razem nie w Bieszczady, a po to, by poznać historię jednego z miejsc, w którym rozstrzygały się losy drugiej wojny światowej, które pośrednio związane jest z historią zimnej wojny oraz podboju kosmosu przez człowieka. Do miejscowości Blizna, gdzie znajduje się park historyczny powstały na terenie tajnego nazistowskiego poligonu z drugiej wojny światowej, na którym testowano hitlerowskie Wunderwaffe, bombę latającą V jeden oraz pierwszą na świecie rakietę balistyczną V dwa, która zdolna była do osiągnięcia przestrzeni kosmicznej. A w części drugiej filmu zabiorę Was do leżącej nieopodal Kamionki, do folwarku Cyziówka, gdzie znajduje się imponująca wystawa starych motocykli przedwojennych, wojennych i powojennych oraz konstrukcji przełomowych dla historii motocyklizmu. Ja mam na imię Mariusz i witam na kanale Tylko Jazda z Mototour. Trasą z Krakowa do Blizny nie będę Was zanudzać, bo mając napięty grafik leciałem dziewięćdziesiąt procent drogi autostradą A cztery. Na uwagę zasługuje jednak bardzo przyjemna, choć niekoniecznie odpowiednia na Nakeda szutrowa droga prowadząca przez urokliwy las tuż przed parkiem w Bliźnie. Dzisiejszy odcinek będzie raczej bardziej historyczny, więc przejdźmy do historii. Po pierwszej wojnie światowej Niemcy zgodnie z traktatem wersalskim nie mieli możliwości rozwijania artylerii. Postanowili więc na rozwój technologii rakietowej, a biorąc pod uwagę to, że w tamtym czasie mieli najlepszych na świecie naukowców, wśród których znajdowało się wielu noblistów, stali się szybko pionierami w tej dziedzinie. Prace nad rozwojem doprowadziły do stworzenia wielu przełomowych konstrukcji, które gdyby dać Niemcom więcej czasu, którego na szczęście dla nas nie mieli, mogłyby całkowicie zmienić losy świata. W trzydziestym siódmym roku założono ośrodek badawczy na wyspie Uznam w Peenemünde, w którym takową broń rozwijano. Alianci w czterdziestym trzecim roku zbombardowali tamtejszy kompleks, więc Hitler postanowił ukryć kolejny daleko od frontu, w podkarpackich lasach. Postanowiono stworzyć poligon rakietowy w Bliźnie, niedaleko miejscowości Pustków, gdzie powstał obóz pracy, w którym podczas budowy infrastruktury poprzez nieludzkie warunki oraz mordy zginęło piętnaście tysięcy osób. Dziś na terenie dawnego poligonu znajdziemy park historyczny. Pierwszą z konstrukcji rozwijaną w Bliźnie, w której Hitler pokładał ogromne nadzieje, była bomba latająca V jeden. Można powiedzieć prekursor dzisiejszych bezzałogowych dronów. Konstrukcja rozwijała zawrotną na tamten czas prędkość nawet do siedmiuset kilometrów na godzinę i miała zasięg dwustu sześćdziesięciu kilometrów.
Sporej liczby V jeden użyto do ataków na Londyn. Z dwudziestu dwóch tysięcy wystrzelonych V jeden na miasto spadło dziesięć tysięcy. W wyniku bombardowań życie straciło sześć tysięcy osób, dwadzieścia tysięcy zostało rannych, zburzono natomiast niemal dwieście tysięcy domów, a dwieście pięćdziesiąt tysięcy zostało uszkodzonych. V jeden miała problemy ze startem, a później z celnością. Jednak przy tak dużej skali bombardowań prawdziwą jej siłą był porażający efekt psychologiczny, gdyż angielska obrona przeciwlotnicza bardzo słabo radziła sobie z wykrywaniem oraz niszczeniem szybko lecącej niewielkiej bomby. Naloty V jeden doprowadziły do tego, że z Londynu uciekło ponad milion osób. Znacznie groźniejszą potencjalnie bronią okazała się pierwsza w historii rakieta balistyczna V dwa. Również została wykorzystana w ataku rakietowym na Anglię. Łącznie wystrzelono sześć tysięcy rakiet, z czego na Londyn spadło trzy tysiące. V dwa poruszała się z prędkością kilku tysięcy kilometrów, osiągała pułap dziewięćdziesięciu trzech kilometrów i w ówczesnym czasie nie było przed nią żadnego ratunku. Ponadto rakieta była niemalże niemożliwa do wykrycia przez żadne ówczesne radary. Szczęśliwie dla aliantów na rozwój broni balistycznej Niemcy mieli zbyt mało czasu. W innym wypadku rakieta V dwa po wyeliminowaniu problemów ze startem oraz celnością mogłaby całkowicie odmienić oblicze wojny. Odpowiednio rozwinięta V dwa byłaby także zdolna do przenoszenia głowic nuklearnych, a do stworzenia broni jądrowej naziści byli już o pół kroku. Po wojnie pojawiły się nawet głosy, że Niemcy zdążyły taką broń u schyłku wojny nawet przetestować. Mówiąc o parku historycznym w Bliźnie, nie bez znaczenia pozostaje rola Armii Krajowej oraz oddziałów partyzanckich, a także okolicznej ludności. Rakiety w wyniku problemów technicznych często spadały w okolice poligonu, a ich szczątki były zbierane przez miejscową ludność, często z narażeniem życia i przekazywane Armii Krajowej. Prowadzone były także obserwacje trajektorii lotów V jeden oraz V dwa. W maju tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku jedna z rakiet V dwa spadła do rzeki Bug w okolicy wsi Sarnaki. Okazało się, że nie wybuchła. Została zlokalizowana przez wywiad A K oraz zamaskowana, a następnie wydobyta, rozmontowana i przewieziona w częściach do Warszawy. Wśród części znajdował się aparat odbiorczo-nadawczy, który mógł posłużyć do budowy radiostacji zdolnej do przekierowania lotu rakiety. Części zostały dokładnie sfotografowane i opisane. Alianci wówczas zorientowali się, jak wielkim zagrożeniem jest nowa nazistowska broń. Postanowiono dostarczyć części rakiety do Londynu. Akcji nadano kryptonim Most trzy. Części rakiet oraz dokumentacje ukryte w dwóch butlach tlenowych przewieziono z Warszawy w okolicy Tarnowa, gdzie dwudziestego szóstego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku angielski samolot Dakota pod osłoną nocy wylądował zaledwie półtora kilometra od niemieckiego posterunku, zabierając ładunek oraz kilku żołnierzy A K.
W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku został przeprowadzony przez Armię Krajową atak na wycofujących się z Blizny Niemców, dzięki czemu ośrodek badawczy nie został do końca zniszczony. A K utrzymało teren aż do przybycia wojsk radzieckich. Dziś pozostałości po dawnym poligonie możemy obejrzeć w Parku Historycznym. Dziś przed parkiem stoi piękny pomnik upamiętniający bohaterskie czyny żołnierzy A K oraz mieszkańców okolicznych wsi, których walka i ofiara przyczyniły się do zwycięstwa nad trzecią Rzeszą. Po wojnie Wernher von Braun, naukowiec odpowiedzialny za projekt V jeden oraz V dwa, został przejęty przez Amerykanów, gdzie jak wielu nazistowskich naukowców kontynuował swoje badania. Von Braun został powołany do nowo powstałej agencji NASA, której stał się pierwszym dyrektorem. Na bazie rakiety V dwa powstała rakieta Jupiter C, która wyniosła w kosmos pierwszego amerykańskiego satelitę, a następnie rakieta Saturn pięć, dzięki której Amerykanie wylądowali na Księżycu. Sowieci także pozyskali i rozwijali rakietę V dwa, wysyłając w niej pierwsze żywe organizmy w przestrzeń kosmiczną. Do dziś krążą nawet plotki o tym, jakoby na pokładzie radzieckiej V dwa Związek Radziecki próbował wysyłać nawet ludzi. Oprócz rakiety V dwa oraz bomby latającej V jeden na terenie Parku Historycznego Blizna znajdziemy także inne militarne ciekawostki z różnych okresów historycznych, na przykład kuchnię polową czy agregat prądotwórczy. Znajduje się tam także rekonstrukcja okopu oraz barak, w którym mieszczą się kolejne militarne eksponaty. Znajdziemy tam nawet makiety zbudowane przez uczniów okolicznych szkół. A teraz krótka informacja konkursowa.
Weź udział w konkursie dla motocyklistów. Przygotuj tekst o wycieczce motocyklowej, której byłeś uczestnikiem. Dodaj fotografię swojego autorstwa, prześlij na nasz adres mailowy i wygraj super nagrody. Do wygrania są karty podarunkowe o wartości stu pięćdziesięciu złotych i karta o wartości tysiąc pięćset złotych. Każdego miesiąca wybieramy trzy zwycięskie prace, a autor najlepszego tekstu całej edycji konkursu otrzyma także nagrodę główną. Po więcej informacji wejdź na mototour kropka com kropka p l.
Kolejną atrakcją parku jest powojenny samolot, popularny Antek, czyli Antonow A N dwa, oblatany po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku.
A N dwa zdobył wielką popularność jako samolot prosty w pilotażu, prosty w obsłudze i bezpieczny w eksploatacji oraz dzięki możliwości używania go na niewielkich lotniskach polowych oraz górskich. Używany był zarówno do zadań militarnych, transportowych, jak i naukowych czy rolniczych. Samolot mógł być wyposażony zarówno w podwozie kołowe, jak i narty czy pływaki, które dawały mu możliwość lądowania na rzekach i jeziorach. Kolejną ciekawostką jest także stojąca na terenie parku amfibia B D R M dwa. Jeżeli wybieracie się do Parku Historycznego Blizna, warto poświęcić na jego zwiedzanie około godziny czy dwóch i tyleż samo na leżącą kilka kilometrów dalej wystawę starych motocykli w Folwarku Cyziówka, o której to będzie druga część materiału. Jeszcze raz chciałbym zachęcić Was do wzięcia udziału w konkursie. Skoro oglądacie nasz kanał, z pewnością macie wiele niesamowitych motocyklowych historii do opowiedzenia. Szanse na wygraną są duże, więc warto wziąć długopisy w dłoń, wyjąć z szuflady stare zdjęcia i wysłać na nasz adres mailowy. Na koniec mała autoreklama. Jeżeli potrzebujecie odzieży i akcesoriów motocyklowych, zapraszamy oczywiście do naszego sklepu. Dziękuję za uwagę, zachęcam do komentowania, subskrybowania i zostawienia lajka. Do zobaczenia, cześć!